Słuchaj uważnie, bo to właśnie ten moment, na który czekałaś. Nie przypadek, że trafiłaś tutaj. Nic w uniwersum nie dzieje się przypadkowo. Ten mężczyzna, który odszedł, który milczał, który starał się cię zapomnieć, wcale się nie poddał. Wszechświat właśnie teraz robi coś niezwykłego za kulisami. Coś, co zmieni wszystko. Ale zanim ci to powiem, chcę, abyś zrobiła coś dla mnie. Subskrybuj nasz kanał. Tak, teraz. Nie czekaj do końca. Podziel się tym wideo z kimś, kto tego potrzebuje. Ktoś właśnie czeka na te słowa. Ktoś, kto, tak jak ty, wciąż ma nadzieję, wciąż czuje, że historia się nie skończyła. Witam cię z całego serca. Jestem tutaj, aby opowiedzieć ci coś, co zmieni sposób, w jaki widzisz to, co się dzieje. Wiem, że boli. Wiem, że czujesz się sama. Wiem, że zadajesz sobie pytania w nocy, kiedy nie możesz zasnąć. Czy on kiedykolwiek do mnie wróci? Czy ja rzeczywiście go zapomniałam? Czy tylko udaję, że go nie czuję? Te pytania krążą w twojej głowie bez końca, prawda? Ale dzisiaj chcę ci powiedzieć coś, co twoje serce już wie, choć twój umysł się tego boi. Wszechświat nie skończył z wami obojgiem. Daleko od tego. Ten mężczyzna, który się od ciebie odsunął, który czasami pojawia się w twoich snach i równie szybko znika, on też walczy. On też próbuje się od ciebie uwolnić, ale energia między wami jest zbyt silna. To nie jest zwykła miłość, którą można po prostu pogrzebać i zapomnieć. To jest połączenie duszy, a dusze nie zapominają. Dusze wracają, zawsze wracają. Ale zanim pójdziemy głębiej, potrzebuję, abyś zapamiętała coś ważnego. To, co ci powiem dzisiaj, nie jest dla każdego. To jest dla tych, które czują głębokie połączenie z kimś, dla tych, które wiedzą, że było coś więcej niż tylko rozkład okoliczności. To jest dla ciebie. To wideo jest dla ciebie. Dlatego właśnie tu jesteś. Dlatego właśnie słyszysz te słowa teraz, w tym dokładnie momencie, kiedy najbardziej ich potrzebujesz. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nigdy nie przegapić wiadomości, która zmieni twoje życie. Podziel się tym wideo z przyjaciółką, która również czeka na swe morze. Skomentuj poniżej jedno słowo, które opisuje to, co czujesz teraz. Samotność, nadzieję, złamanie serca, miłość. Niech twój głos będzie słyszalny, bo jesteś tu, aby być widziana. Teraz zanurzymy się razem w tajemnicę tego, co się naprawdę dzieje. Bo to, co widać, to nie całą prawdę.
Wszechświat ma swoje plany dla ciebie i dla niego. I właśnie teraz, w tej chwili, wszystko się zmienia. Separacja jest jedną z najgłębszych ran, jakie może doświadczyć ludzkie serce. Nie chodzi tu tylko o to, że on odszedł fizycznie. Chodzi o to, że zabrał ze sobą część twojej rzeczywistości. Dni, które razem spędzaliście, słowa szeptane w nocy, przyszłość, którą razem budowaliście, wszystko to nagle utraciło swoje miejsce w świecie. I teraz, w ciszy, która zastąpiła jego obecność, pytasz się, czy ja się mylę, czy może on jest już gdzieś indziej, z kimś innym, całkowicie zapomniawszy o mnie? Ale posłuchaj tego, co ci mówię teraz, bo to jest absolutnie kluczowe. To, co czujesz, ta bolesna pustka, ten głód jego obecności, ten moment, kiedy myślisz o nim, zanim otworzysz oczy, to nie jest przypadek, to nie jest błąd, to jest wiadomość. Twoja dusza mówi ci, że coś tutaj jeszcze nie jest skończone. I nie mylisz się. Miliony kobiet w całym świecie czują dokładnie to samo. Są tutaj, gdzie ty jesteś teraz, w nocy, czytając jego stare wiadomości, słuchając piosenki, którą razem lubiliście, zastanawiając się, czy kiedykolwiek przestanie boleć. Nikt ci nie mówi, że to normalne. Nikt ci nie mówi, że to naturalne, że twoje serce walczy, że twoja dusza się opiera, gdy wszystko mówi ci, że powinnaś już puścić go i iść dalej. Ale ja ci to mówię teraz. Nie jesteś słaba, ponieważ ciągle go czujesz. Nie jesteś rozpieszczona, ponieważ wciąż masz nadzieję. Jesteś świadoma. Jesteś otwarta na głos wszechświata, który ciągle próbuje ci coś powiedzieć. Rozumiesz, co się tutaj naprawdę dzieje? On starał się cię zapomnieć, ale energia tego nie pozwala. Próbował budować mury, starał się nie myśleć o tobie, może nawet próbował być z kimś innym, aby udowodnić sobie samemu, że ciebie już nie potrzebuje. Ale Wszechświat ma inny plan. Wszechświat wie coś, co on nie wie jeszcze. Wszechświat wie, że to połączenie jest zbyt mocne, aby je tak łatwo przerwać. Pytasz się pewnie, dlaczego się to z nami dzieje? Dlaczego nie mogę po prostu zapomnieć? Dlaczego, kiedy myślę, że się lepiej mam, pojawia się on w moich myślach jak sen, który nie chce mnie opuścić? Te pytania są ważne. Te pytania prowadzą do odpowiedzi. Bo odpowiedź nie jest taka, jak ci powiadają zwykłe osoby. Zwykłe osoby mówią, czas zagoił wszystko lub musisz się skupić na sobie.
Ale to nie jest moment na zwykłe rady. To jest moment na prawdę. Prawdę, która tkwi głęboko w twoim sercu, w części, którą chronisz przed światem. Ty wiesz, że to było coś specjalnego. On wie, że to było coś specjalnego. Ale oboje jesteście zranieni, straszni, niepewni, czy wolno wam znowu uwierzyć. Dlatego właśnie się separujecie. Ale Wszechświat właśnie teraz pracuje nad tym, aby was ponownie zbliżyć, nie jako tych samych ludzi, którzy się rozstali, ale jako nowe wersje siebie, dojrzalsze, silniejsze, gotowe do prawdziwej miłości. Posłuchaj swojego serca przez chwilę. Co ono ci mówi? Że to koniec? Czy może, że to jest tylko pauza? Bo jeśli czujesz, że to jest pauza, jeśli gdzieś głęboko wierzysz, że to nie jest koniec, to nie jest twoja wyobraźnia, to jest twoja intuicja. I intuicja nigdy nie kłamie. Teraz wchodzimy w najgłębszą część tej historii. To, co się dzieje między tobą a nim, to nie jest zwykły konflikt dwojga ludzi, którzy się nie rozumieją. To jest walka na poziomie duszy. To jest bitwa między tym, co ego chce ci powiedzieć, a tym, co twoja istota wie na pewno. Ego mówi, on cię nie chce. Przeszłość go zawstydza. Znalazł kogoś lepszego. Ego chce cię chronić przed bólem, więc kłamie ci. Ego chce, abyś się uczyniła niewrażliwa, abyś budowała mury tak wysokie, że nikt nie będzie mógł cię ponownie zranić. Ale to nie jest sposób, w jaki pracuje Wszechświat. Wszechświat pracuje poprzez otwarcie, poprzez zaufanie, poprzez poddanie się. Rozumiesz, co się tutaj naprawdę dzieje? On próbuje się od ciebie uwolnić, bo boi się swojej miłości do ciebie. Boi się, że jeśli pozwoli sobie ciebie kochać, będzie musiał się zmienić. Będzie musiał stawić czoła swoim strachom, swojej niedojrzałości, tym częściom siebie, które ukrywał nawet przed sobą. Separacja to jego sposób na ucieczkę. To jego sposób na powiedzenie: nie mogę tego robić. To jest zbyt trudne. Ale tutaj jest sekret, który Wszechświat chce, abyś znała. Każdy raz, gdy on myśli o tobie, wysyła sygnał. Każdy raz, gdy jego serce boli z powodu twojej nieobecności, twoja energia to czuje. Jesteście połączeni na poziomie, który fizyczna rzeczywistość nie może przerwać. To jest to, co starożytne tradycje nazywały więzią dusz. Połączenie, które przewyższa czas, przestrzeń i ludzkie zrozumienie. Wszechświat teraz robi coś niezwykłego. Wysyła do niego znaki, znaki, że ciebie nie powinien zapominać. Może to będzie piosenka, którą słyszy w radiu, dokładnie ta, którą razem lubiliście. Może to będzie sen, w którym widzisz się razem, całkowicie żywi, całkowicie autentyczni. Może to będzie spotkanie z kimś, kto go będzie przypominać o tym, kim naprawdę jest, gdy jest z tobą.
Ale teraz pytanie brzmi, czy ty słuchasz tego, co Wszechświat ci mówi? Czy pozwalasz sobie wierzyć, że to jest możliwe? Czy może opuszczasz to, co czujesz, bo mówią ci inni, że powinna się już obudzić i realizować? Bo tutaj jest prawda. Wszechświat słucha nie tego, co mówisz na głos, ale tego, co czujesz głęboko w swoim sercu. Twoja miłość do niego nie jest błędem. To nie jest słabość. To jest twoja moc. To jest to, co cię połączy z nim ponownie. Ale tylko wtedy, gdy nauczysz się kochać siebie z taką samą intensywnością. Gdy nauczysz się słuchać siebie z taką samą czułością, jak słuchasz jego milczenia. On walczy sam ze sobą. Część niego chce do ciebie wrócić, ale inna część go zatrzymuje. Ta druga część to ego, to strach, to wszystkie kłamstwa, które usłyszał o sobie. Ale Wszechświat właśnie teraz pracuje nad tym, aby rozbić te kłamstwa. Wszechświat wysyła mu lekcje, boleści, doświadczenia, które go zmienią. To wszystko dlatego, że energia między wami jest zbyt mocna, aby ją zignorować. I tutaj jest coś, co będzie cię zaskakiwać. Jego ból, ten, który czujesz czasami, jakby był twój, to nie jest wyobraźnia. To nie jest empatia. To jest połączenie duchowe, które sprawia, że jego cierpienie jest twoim cierpieniem, a jego transformacja będzie twoją transformacją. Dlatego właśnie Wszechświat interweniuje teraz. Dlatego właśnie teraz, właśnie w tym momencie wszystko się zmienia. Teraz przychodzi moment, w którym musisz zrozumieć coś fundamentalnego. Cała ta ból, cały ten bój, to nie jest karą, to jest zaproszenie. Wszechświat zaprasza cię do głębokiej transformacji, do tego, aby stała się tą wersją siebie, którą zawsze powinna być. Rendycja. To słowo może się wydawać słabe, ale ono jest najsilniejsze, jakie znamy. Rendycja nie oznacza poddania się rozpaczy. Rendycja oznacza puszczenie kontroli, którą nigdy naprawdę miałaś. Znaczy to, że przestajesz walczyć z tym, co się dzieje i zamiast tego słuchasz, co ci to mówi. Słuchaj tego, co mówię teraz, bo to zmieni wszystko. Nie możesz go zmienić poprzez swoją miłość. Nie możesz go uratować poprzez cierpienie. Jedyną rzeczą, którą możesz zrobić, to pracować nad sobą. Pracować nad tym, aby kochać siebie tak głęboko, że twoja energia zmieni się całkowicie. To nie jest egoizm. To jest mądrość. Kiedy puszczasz go, kiedy przerwiesz ze sobą zmagania, kiedy przestajesz sprawdzać jego media społecznościowe i przerwiesz z czytaniem jego starego słów, wówczas dzieje się coś magicznego.
Twoja energia zmienia się. Twoja wibracja podnosi się. I gdy to się stanie, twoja rzeczywistość zmienia się całkowicie. Rzeczy zaczynają się pojawiać, które wcześniej były niemożliwe. Ale to wymaga ciszy, wymaga rekolektowania się. Wymaga, abyś wróciła do siebie, do tej części, którą straciłaś, gdy go poznałaś. Pamiętasz, jaka była przed nim? Pamiętasz tę dziewczynę, która miała swoje marzenia, swoje pasje, swoją siłę? Ona jest tutaj. Ona nigdy nie poszła. Ale ty musisz ją odnaleźć. Ty musisz ją przywołać. Wszechświat chce, abyś wiedziała, że twoja wartość nie zależy od tego, czy on wraca, czy nie. Twoja wartość jest niezmiennie wysoka. Zawsze była, zawsze będzie. Ale kiedy ty to w pełni zrozumiesz, kiedy poczujesz to w każdej komórce swojego ciała, wówczas staniesz się nieodparty. Wówczas twoja energia będzie taka potężna, że przyciągnie go z powrotem naturalnie, bez wysiłku, bez błagania. Rekolektowanie energii oznacza przeznaczenie czasu tylko dla siebie. Oznacza to medytowanie, bycie w naturze, pisanie, tańczenie. Wszystko to, co powoduje, że czujesz się żywa. Oznacza to wyleczenie ran, które niosłaś długo przed nim. To przecież nie początek twojej bólu, prawda? Ten mężczyzna tylko odsłonił to, co już było w tobie. I tutaj jest sekret uzdrowienia. Kiedy zaczynasz się uzdrawiać, prawdziwie, głęboko, bez wymuszania, on czuje to. Jego dusza czuje zmianę w twojej energii. Zmiana ta działa jak latarnia, która go przyciąga z powrotem do ciebie. Ale nie jako ten mężczyzna z przeszłości, który cię ranił. On powróci jako ktoś nowy, a ty będziesz kimś nowym. I między wami narodzi się coś, co nigdy wcześniej nie istniało. Miłość oparta na wewnętrznej pełni, a nie na uzależnieniu. Milczenie, które teraz czujesz, nie traktuj go jako koniec. Traktuj go jako świętą przerwę. Przerwę, którą Wszechświat ci daje, aby się przygotowała, aby nauczyła się kochać bez strachu, aby odkryła, że jesteś pełna, nawet bez niego. Kiedy nauczysz się tej lekcji i uwierz mi, nauczysz się jej, wszystko się zmieni. Jego milczenie przerwie się, ale tym razem będzie to jego wybór, a nie twoja rozpacz. Będzie to jego droga powrotu do ciebie, do siebie, do tego, co zawsze powinno być. Istnieje moment w życiu każdej kobiety, gdy ona obudza się. Nie obudza się fizycznie, obudza się duchowo.
To jest moment, kiedy zdaje sobie sprawę, że nigdy nie była tą dziewczyną, którą myślała, że jest. Nigdy nie była słaba, nigdy nie była niewarta. Ona była zawsze potężna. Po prostu zapomniała. Po prostu pozwoliła innym powiedzieć jej, kim powinna być. To jest twój moment. To jest twój czas obudzenia się. Nie obudzenia się z miłości do niego, ale obudzenia się z miłości do siebie. To jest moment, kiedy spotykasz swoją wyższą jaźń, tę część siebie, która zawsze wiedziała, że jesteś godna wszystkiego, co dobre. Tę część, która zawsze wiedziała, że ta miłość nie powinna ciebie niszczyć, ale powinna ciebie wzniosła. Twoja wyższa jaźń mówi ci teraz: przestań błagać światem o uznanie. Przestań czekać, aż on ci powie, że jesteś warta tego. Ty już wiesz, ty zawsze wiedziałaś. To, co się teraz dzieje, to nie jest brak miłości z jego strony. To jest jego niezdolność, aby zobaczył twoją wartość. To jest jego ograniczenie, jego strach, jego własna walka. Ale tutaj jest coś, co zmieni sposób, w jaki patrzysz na wszystko. Gdy ty staniesz się całkowicie pełna siebie, gdy ty naprawdę uwierzysz w swoją godność, twoja energia stanie się taka potężna, że każdy mężczyzna, który będzie w twojej bliskości, będzie czuł to. On będzie czuł, że ty jesteś kimś specjalnym. Nie będzie musiał tego myśleć. Będzie to czuć w każdym kawałku swojego bytu. To nie jest gra, to nie jest manipulacja. To jest magnetyzm duchowy. To jest to, co starożytni nazywali boską żeńskością. To jest moc, którą każda kobieta nosi w sobie, ale którą świat chce, abyś ukryła. Świat chce, abyś była mała, cicha, czekająca. Ale ty nie jesteś taka. Ty jesteś wszechświatem w człowieczym ciele. Twoja wyższa jaźń chce, abyś wiedziała, on czuje tę transformację. On czuje, że ty już nie czekasz na niego. On czuje, że ty zaczynasz żyć swoim życiem. Zaczynasz śmiać się bez niego, zaczynasz marzyć bez niego, zaczynasz być szczęśliwa bez niego. I to właśnie to, wysyła do niego wiadomość głośniejszą niż jakiekolwiek słowa. To jest paradoks, który Wszechświat chce, abyś zrozumiała. Im bardziej puści się go, im bardziej fokusuje się na sobie, tym bardziej powraca. Nie dlatego, że on jest słaby, ale dlatego, że jego dusza wie, że ty stanęłaś się tą, którą zawsze powinna była być. Jego dusza wie, że strofiłaś się przed nim, że teraz jesteś doskonałą wersją samej siebie. Nie dla niego, ale dla siebie. Tej mocy nie można ukryć. Tej mocy nie można zagrać. Ta moc pochodzi z najgłębszych części twojej duszy, Z miejsca, gdzie ty naprawdę wierzysz, że zasługujesz na miłość, którą chcesz. Zasługujesz na partnera, który będzie cię widział, ciebie będzie pragnął, ciebie będzie celebrować. A tutaj, moja droga, zaczyna się ostatnia część tej historii. Nie jest to historia o tym, czy on powróci. To jest historia o tym, że ty wrócić do siebie. I kiedy to się stanie, kiedy ty naprawdę wrócisz, całe jego życie zmieni się. Jego dusza zmieni się. Jego wybory zmienią się. Bo on nie będzie mogła ciebie zapomnieć. Nie dlatego, że ty tego chcesz, ale dlatego, że ty będziesz stanowiła część jego ewolucji. Będziesz stanowiła odzwierciedlenie tego, co mógł być, jeśli odważy się być szczery. Twoja siła, twoja soberanna energia, twoja gotowość być sama zamiast być z kimś, kto cię nie widzi, to jest to, co go przyciągnie z powrotem. Ale już nie będzie to przyciągnięcie do rozpaczy. To będzie przyciągnięcie do dojrzałości. Przyciągnięcie do tego, czym mogłyście być razem, gdy oboje będziecie zdani na właściwe rzeczy. Na sobie, na swojej miłości do siebie, na swojej gotowości do tego, aby prawdziwie kochać. Dotarliśmy do końca tej podróży, ale to nie jest koniec twojej historii. To jest dopiero początek. Początek nowej wersji ciebie. Tej wersji, która wie, że jest godna wszystkiego. Początek czasów, kiedy ty staniesz się główną bohaterką swojej własnej historii, a nie postacią drugorzędną w historii kogoś innego. Teraz rozumiesz, co się dzieje, prawda? Wszechświat nie skończył z wami obojgiem. Daleko od tego. Ale zanim on powróci, ty musisz się zmienić. Ty musisz stać się tą kobietą, którą zawsze miała być. Ty musisz uwierzyć w swoją wartość tak głęboko, że żaden mężczyzna, żaden brak odpowiedzi, żaden telefon, który się nie zdzwoni, nie będzie mógł ci powiedzieć inaczej. To, co ci opowiedziałam dzisiaj, to nie są tylko słowa. To są wiadomości prosto od Wszechświata, przekazane poprzez moje serce do twojego. To są sekrety, które starożytne tradycje wiedziały od tysięcy lat. To są prawdy, które nowoczesny świat chce, abyś zapomniała, ale które twoja dusza nigdy nie zapomni. Pamiętaj, jego milczenie nie jest odrzuceniem. To jest jego droga transformacji. Jego oddalenie się nie jest końcem. To jest przygotowanie do ponownego przybycia, ale tym razem jako dojrzały mężczyzna, który będzie wiedział, jak ciebie kochać. Wszechświat nigdy nie przerywa połączeń, które są autentyczne.
Wszechświat je przerywa, aby je ulepszyć. Teraz przychodzi tura na ciebie. Chcę, abyś coś dla mnie zrobiła. Przede wszystkim subskrybuj ten kanał. Nie czekaj, zrób to teraz. Będę tutaj każdego dnia, aby ci przypominać, kim naprawdę jesteś. Podziel się tym wideo z przyjaciółką, która również czeka na swoje morze. Ktoś właśnie potrzebuje usłyszeć te słowa. Ktoś właśnie stoi na skraju rezygnacji, a ty możesz jej dać nadzieję. Ale to, co naprawdę chcę, to aby mi napisała w komentarzach poniżej. Chcę, abyś mi powiedziała w jednym słowie, które opisuje twoje uczucie teraz, co się dzieje w twoim sercu. Czy to jest nadzieja? Czy to jest strach? Czy to jest miłość? Czy to jest siła? Jedno słowo. Jedno słowo, które będzie przypomnieć ci, że ty tutaj jesteś, że ty się liczysz, że ty nie jesteś sama w tym. Czytam każdy komentarz. Słyszę każde słowo. I każdy komentarz, który napiszesz, jest potężny. Jest to twoja afirmacja wszechświatowi, że ty wierzysz. Że ty wierzysz, że to nie jest koniec. Że ty wierzysz w miłość, nawet kiedy ból mówi ci, aby przestała. Przed zakończeniem chcę ci pozostawić coś. Frazę, którą chcę, abyś powiedziała sobie co noc, zanim zaśniesz. Chcę, abyś to powiedziała z całym swoim sercem, z całą swoją duszą. Nie jako pragnienie, ale jako oświadczenie, jako rzeczywistość, która już istnieje, tylko czekając na ciebie, aby ją zaakceptowała. Jestem godna miłości, którą chcę. Jestem godna partnera, który mnie widzi. Jestem godna szczęścia, bez jakichkolwiek warunków. Moja wartość nie zależy od tego, czy on wraca. Moja wartość jest niezmiennie wysoka, niezmiennie piękna, niezmiennie moja. Jestem potężna, jestem godna, jestem już tutaj. Powtórz to. Powtórz to dzisiaj, jutro, każdego dnia, aż w to uwierzysz. Aż twoje całe ciało będzie drżeć z pewności, że to jest absolutna prawda. Wszechświat słucha, twoja dusza słucha. A teraz najważniejsze, ty słuchasz. Ty słuchasz tego, co zawsze wiedziałaś. Ty słuchasz głosu, który nigdy ciebie nie opuszczał, nawet kiedy czułaś się sama w nocy. On będzie. Ale najpierw ty musisz wrócić do siebie. I gdy wrócisz, gdy będziesz całkowita, gdy będziesz pełna, gdy będziesz sama ze sobą i uszczęśliwiona, wówczas wszystko inne ustawić się na miejscu. To nie jest prawo przyciągania, to jest prawo wszechświata. To, co jest dla ciebie, nie będzie mogło ciebie minąć. Dziękuję ci za to, że słuchałaś dzisiaj.
Dziękuję Ci za to, że pozwoliłaś mi dotrzeć do Twojego serca. Dziękuję za każdy moment, kiedy miałaś wątpliwości, ale mimo to czytałaś dalej, słuchałaś dalej, wierzyłaś dalej. To jest to, z czego zbudowana jest święta siła. Subskrybuj, skomentuj, podziel się i przede wszystkim kochaj siebie tak, jak on powinien ciebie kochać. Kochaj siebie z pasją, z oddaniem, z całą czułością, którą zarezerwowałaś dla niego, bo ona należy do ciebie. Ostatnie słowa, które pozostawiam ci dzisiaj. Nie jesteś zapomniała. Jesteś przepowiadana. Wszechświat nie zapomina o szczególnych duszach, nawet kiedy one myślą, że są sama. Ty jesteś widziana, ty jesteś słyszana, ty jesteś kochana. Zawsze byłaś, zawsze będziesz.